Byłem agresywny. Ostro <laughs> było w dzieciństwie, w szkole podstawowej, w pierwszych latach, tam trzecia klasa, tłukłem się z ludźmi, tam z chłopakami. Krew się lała z nosa, z nosa jak z kranu, tam nie wiem, tam czy miałem łamany ten nos, czy nie, ale trafiałem na takich uparciuchów jak ja, którzy nie odpuszczali i to było masakra. I to się zdarzało często. Skąd ta agresja? No oczywiście z domu, no bo w domu obserwowałem, jak ojciec robił awantury, czasami krzesła latały, były łamane, z jakimiś ludźmi on tam się tłukł. Najpierw pili, później zadyma. Nawet w pięćdziesięciu, jak miał pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt, to potrafił po pijanemu wracać jakiś pobity. Ciągle w jakieś awantury się wdawał, strasznie wkurzał ludzi. Miał taką po wypiciu złośliwy charakter, dużo agresji. I to moja agresja też wynikała z tego niesprawiedliwego tak traktowania w domu. Ja miałem w domu te krzywdzące zachowania, jak on te awantury robił, wyzywał matkę. To mi się tam, wiecie, w środku strasznie to wszystko, tak dzisiaj wnioskuję, blokowało i gdzieś ta agresja się pojawiała. I, i niosłem to sobą przez życie. Miałem te kilkanaście lat, to zaraz wdawałem się wtedy w poważniejsze awantury, takie środowisko chuligańsko-przestępcze, przestępcze, takie awantury grupowe, bandy, takie mieliśmy kiedyś zejście w taką ustawkę, jak to się dzisiaj mówi, nas było osiemnastu, tam było czterdziestu. I, i tam się charakter przejawiał, że, że nie odstępowałem, szedłem w to. E, gdzieś jeszcze wcześniej miałem taką akcję, e, sam też byłem w jednej takiej zadymie na dyskotece, gdzie banda taka wyciągnęła mnie i zaczęli mnie tam okładać. Ja mówię, dajcie mi równego. Dali mi równego chłopaka i wiecie co, i ten chłopak miał na, na pseudonim Szatan i wtedy pokonałem szatana. <laughs> Pobiłem go tam, a oni oczywiście rzucili się tym całym kółkiem na mnie i mnie tam skatowali tak, że byłem nieprzytomny. Ocknąłem się po jakimś czasie nad jeziorem, dziewczyny mnie tam wodą <laughs> ocuciły. Ale nie odstępowałem w tych wszystkich sytuacjach, byłem uparty. Miałem dużo takich, wiecie, ryzykownych zachowań, szedłem do przodu i tych różnych awantur było. Siedziałem dwa miesiące w więzieniu, dziewiętnaście lat miałem, to było w Austrii, w Wiedniu i, i tam też y, siedziałem z muzułmaninem, z którym się pobiłem. On siedział za, za morderstwo, taki lat trzydzieści, a ja chłopak dziewiętnaście lat. Y, Po tej awanturze też trafiłem do izolatki na osiem dni. Takie miałem lekcje życiowe i tak, tak się ta agresja ze mną szła. Taki charakter miałem.
Czy coś sobie chciałem udowodnić, czy nie jestem gorszy, czy chodziło tylko o agresję, czy jakąś siłę chciałem poczuć, że jestem coś warty, nie wiem. Ale później w wieku dwudziestu lat ja studiowałem Biblię ze Świadkami Jehowy, oni mi pomogli. Ja jakby szukałem tych wyższych wartości, żeby żyć inaczej niż w domu miałem. Nie podobało mi się w tym więzieniu marnowanie życia. Te awantury, to wszystko nie dało mi jakiegoś satysfakcji. Dlatego przestałem, jakby to wszystko rzuciłem. Narkotyki, palenie, ćpanie, przeklinanie, agresję, to wszystko zostawiłem, te całe przestępcze życie. I się ochrzciłem jako świadek i zacząłem normalne życie. Ożeniłem się z moją żoną Beatą i jesteśmy razem. Od tamtej pory ja nigdy nikogo nie uderzyłem. Niektórzy mówią, jak to tak nikomu nie oddasz, nadstaw drugi policzek. Jakoś po prostu, wiecie, do momentu, kiedy miałem takie zasady, że trzeba oddać, jak ciebie prowokują, się bronić, to cały czas miałem problemy z jakimiś ludźmi. Ale od trzydziestu lat praktycznie nic takiego nie wynikało, żebym ja był zmuszony kogoś uderzyć. Nie ma takich sytuacji, jak, jak się żyje, wiecie, no nie, nie spotyka się takich ludzi tak naprawdę. I, no ale wiecie, ta agresja też była, nie? Ja miałem autoagresję i później jak przestałem pić, czasem zdiagnozowano u mnie zaburzenie borderline, te pograniczne takie zachowania ryzykowne, samookaleczenia były. To wynikało też z tych traum z dzieciństwa, ale byłem na terapii i jakby jest spokojnie teraz. Kilka lat temu chcę opowiedzieć, to wszystko prowadzę do takiej sytuacji, kiedy chcę podkreślić, że byłem agresywny, a nie jestem. Jedna taka sytuacja ostatnio, wsiadałem do samochodu w miejscu pracy i wiecie, drzwi jak otwierałem, to żeby nie uderzyły o sąsiedni samochód, bo było mało miejsca, to ręką zasłoniłem te drzwi i otwierając, lekko uderzyłem ręką. Ale za-, zaglądam tam, wsiadam, a tam siedzi mężczyzna. Siedzi mężczyzna z takiej, wiecie, brwi, twarz widać, nieprosty człowiek z charakterkiem, tam w tatuażach, taki ostry facet siedzi. I ja mnie oczami, jak ja mogłem te drzwi walnąć? Ja, wiecie, z angielskim trochę miałem trudności, żeby wyjaśnić, że ja palcami uderzyłem, a nie drzwiami. A on po prostu wyszedł i zaczął robić awanturę o te drzwi, nie? Bo ja jakoś nie przepraszałem go ani nic, bo myślałem, że nic nie zrobiłem tam. No i krótko mówiąc, taka scena, że mi się zagotowało, on wyskoczył, żeby mi się tam prowokuje do, do bójki, a ja już drzwi otwieram, wychodzę, myślę, zaraz mu pokażę szkołę i cały czas treningu byłem, wiecie, silny na siłowni, ja czułem jakby, wiecie, moc i, i coś się we mnie zwierzak obudził. Ja wychodzę do niego, drzwi otworzyłem już i nagle się zatrzymałem, myślę, nie, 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 po co mi to, może jakieś kamery tam będą, przecież to w Wielkiej Brytanii wszędzie kamery, później sądy, problemy, ja mówię, po co mi to jest?
No się zatrzymałem, ale się gotowało we mnie strasznie. Wsiadłem do samochodu, odjechałem. Jakoś ta sytuacja się skończyła, ale ja wiedziałem, że go spotkam. Że go znowu spotkam. I za trzy dni go spotykam z rana, wiecie. I, i myślałem, że musiałem to coś z tym zrobić. Nie? I pojawił się odruch u mnie taki, że nawet długo o tym nie kalkulowałem, tylko zatrzymałem samochód. On stoi tam w grupie z ludźmi, ze swoimi kolegami. Podszedłem do niego, walnąłem go tak lekko w plecy, on się odwraca, oczy wystraszone takie, karpia zrobił. Nie wiedział, o co chodzi. <laughs> A ja mu rękę wyciągam, mówię, przepraszam, sorry. On strasznie się zdziwił, ten człowiek. Później wsiadam do samochodu, jadę, patrzę tam na niego, a on do mnie jak do starego przyjaciela machać ręką się żegna. Ej, ja tą sytuację chciałem powiedzieć, że ja jestem dumny z siebie dzisiaj i od lat, jak można z konfliktów wychodzić, z agresji. No to jest, tam się agresja pojawiła, bo byłem jakby nie tak potraktowany jakoś. I się ta, ta złość, gniew, wszystko może obudzić. I panowanie nad sobą można przejawiać tym, żeby kontrolować swoje zachowania, żeby one nie były krzywdzące. Ja dzisiaj jakby to rozumiem, co się dzieje z emocjami, jak można odreagować. Jestem, to jest mój sukces, że ja potrafiłem do człowieka, z którym jest wojna i prawie się nie pobiliśmy, podejść, wyciągnąć rękę i się pogodzić i zapomnieć. I wiecie, i to jest ten charakter. Ja czuję się dumny, że można <laughs> przejawić siłę w ten sposób. Trochę podeptać swoją dumę i, i pozyskać człowieka, który dla mnie jakby się stał jak przyjaciel, jak on po tej, po tej sytuacji, po tej reakcji, po tym spotkaniu. Dlatego to jest sukces, dlatego wyniosłem dużo agresji, ale mój wybór, żeby funkcjonować inaczej, jest bardzo dobry i jest to bardzo możliwe. To są te fajne wartości, z które mnie dzisiaj cieszą, takie jak pokój, jakby jak uczciwość. O. Koniec z agresją. Gniew jest, ale to nie oznacza, że pod wpływem gniewu trzeba krzywdzić innych.